Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, I witam dzisiaj Was w Legacy Challenge na naszej farmie. Powiem Wam, że się stęskniłam troszeczkę już za Aurorą i za farmą, no i za Aaronem, no bo w końcu to jest jego farma, co nie? Także słuchajcie, dzisiaj zaczynamy kolejny dzień. E, no i jak Was nie było, to troszeczkę tu się podziało. E, może byliście na live, to widzieliście pokrótce, ale poczyniły się małe remonty. O, a, bo tak, fundusze rodziny mamy większe, bo Aurora przed chwilą wróciła z pracy i dostała awans, ale przed jej awansem mieliśmy tam ledwo dwieście simleonów, a teraz mamy no dwa i pół tysiąca, ale wiecie, to dostała Aurora przed chwilą z, z awansu, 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 bo Aurora nasza jest teraz, słuchajcie, czekajcie, gdzie to jest, lekarzem genetykiem. Więc tak to nam się tutaj pozmieniało. Jeżeli chodzi o ten teren przed, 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 przed domem, <laughs> przed domem, to jeszcze tutaj się, może w sumie mogłam to ogarnąć, ale no jeszcze tego nie zrobiłam. Tak samo te okno trzeba będzie zmienić. No ale pokażę Wam, co się zmieniło w domu, bo troszeczkę się wewnątrz zmieniło, więc może zaczniemy od góry. Jeżeli chodzi o, o górę, to tutaj sypialnia Aurory troszeczkę się rozbudowała, troszeczkę tutaj się pozmieniało. Patrzcie, takie ma łóżeczko, to w sumie miała chyba, ale wcześniej nie miała chyba te, tej tapety, tak mi się wydaje. Tutaj niektóre rzeczy się pojawiły. E, Tutaj ma taką właśnie szafę, ma lustro. E, To też jeszcze nie jest dokończone, bo właśnie po prostu nie starczyło mi pieniędzy. <laughs> Pieniędzy mi nie starczyło. No tutaj ma taką sobie, tutaj sobie można usiąść. E, Tutaj patrzcie, ma jakiś taki obraz, nie wiem, swoich dziadków, a może właścicieli tej farmy, no nie wiem. E, Tutaj jeszcze ma taki kącik, ala tą garderobę, tu jeszcze nic nie dałam. No i tutaj się wchodzi, przechodzi do kolejnego jakby pomieszczenia i tutaj na razie w sumie też nie ma nic za bardzo. Dałam tylko taki, taki kredens, taki, taką półkę na książki czy coś. Tutaj z tego pokoju Arona wcześniejszego usunęłam rzeczy, żeby po prostu mieć pieniądze. Zostawiłam tylko fira, firaneczki i dywan. A Aaron przeniósł się tutaj, bo chyba wydaje mi się, że to jest trochę większa przestrzeń, tak mi się wydaje. No i tutaj mamy jego sypialnię. Może nie jest jakaś taka super, wiecie, teenager, <laughs> nastoletnia, ale chciałam już ją zrobić w takim stylu, wiecie, właśnie troszeczkę, nie wiem, czy to tak wiejsko, no tak trochę zalatuje może wiejskim klimatem, ale tak się prezentuje, podoba mi się bardzo, jest taka dość klimatyczna, już taka może właśnie bardziej dojrzalsza, ale nasz Aaron też jest bardziej już dojrzały niż taki nastolatek, wiecie, typowy. Więc to jest jego sypialnia, tutaj ma um, szafę, tutaj nie powiesiłam, patrzę, że firanki, no ale nic, chciałam właśnie powiesić mu tutaj chociaż jakiś ten um, telewizor czy coś, ale właśnie nie było nas stać. A tutaj kawałkiem ma Hmm, czekajcie, może to włączę. A tutaj kawałkiem ma taki swój kącik, wiecie, biurowy, e, jakiś tutaj komputer, coś tu będzie mógł sobie, e, wiecie, porobić, jakieś książki. E, no i tak się prezentuje góra, ale największe zmiany, słuchajcie, są nie na górze, a na dole. Turururu, turururu. Jeżeli chodzi o, <laughs> no, może salon i tak dalej, to nie, ale zacznijmy od przedpokoju. Na przedpokoju mamy nową tapetę, trochę jaśniejszą tapetę dałam, a tutaj jakiś wieszak wisi. Dałam tutaj w łazience trochę rzeczy, bo doszłam do wniosku, że no jedna łazienka na taki dom to trochę mało, więc zrobiłam przy okazji już drugą łazienkę, chociaż też ją tak, wiecie, zrobiłam po taniości, po kosztach, żeby po prostu była na razie taka o sobie. I tak, czekajcie, ja bym chciała... Czemu nie ma w ogóle ustaw kolor świateł białe? W sensie, czekajcie, ust, nie, ustaw kolor świateł białe, wszystkie światła, o tak. No i dobra, i przechodzimy do tej już takiej większej części domu, znaczy większej, tej, co się zmieniło najwięcej. Jest to, słuchajcie, jadalnia i kuchnia. To robiłam na live'ie, więc mi pomagaliście. Tak jak widzicie, też tutaj nie jest tak wszystko do, w stu procentach jeszcze wykończone, no bo po prostu brak pieniędzy, brak pieniędzy. Jadalni, w jadalni mamy taki stół okrągły, proszę bardzo. Wydaje mi się, że jest mega klimatyczny i bardzo fajny. Takie mamy tutaj wyjście, drzwi też chyba wyjściowe właśnie zmieniłam. No i tu mamy takie duże przejście, tutaj mamy jeszcze taki kawałek też właśnie z takim ala kredensikiem i tutaj coś się, jakieś rzeczy pochowane. No i to jest nasza kuchnia, patrzcie. Byłam nie, niezbyt przekonana do tej tapety i że nie pasuje mi do tych, wiecie, do tej podłogi, ale tak jak weszłam drugi czy trzeci raz do rozgrywki, to doszłam do wniosku, że jednak chyba, chyba to fajnie wygląda, chyba, chyba mi się podoba. No i to jest nasza kuchnia. Tutaj mamy właśnie kuchenkę, wiecie, tutaj prawdziwe, prawdziwe drewno się pali w kuchni, słuchajcie, nie ma to tamto. Tutaj mamy jakiś zbiór jakichś książek kucharskich. Tu mamy ekspres do kawy, przecudne gorące napoje, no jakieś gorące napoje tutaj mamy. Tu mamy mikrofale, tu mamy umywalkę, zmywak będziemy myć i patrzeć. Tutaj widzicie nasz ogród i zepsuty samochód przy okazji. A tutaj reszta kuchni prezentuje się tak. Wydaje mi się, że jest mega klimat. E, Tutaj mamy też kominek, który w sumie był już w tej kuchni wcześniej. E, I tutaj mamy taką szafkę. Ja z czasem chciałabym, żeby tutaj postawić ten taki, e, wiecie co, co jest na storze e, do kon- robienia konfitur, chyba do, tam do robienia dżemów i tak dalej, więc fajnie by było, żeby to też się tutaj kiedyś znalazło. No i słuchajcie, Mamy kury! Mamy kury, mamy kurczaka Karola i jest już tak naprawdę sielsko klimatycznie. No i właśnie, co do dzisiejszego odcinka, to chciałabym, żebyśmy w dzisiejszym odcinku zaadoptowali sobie pierwszego konia. Tak, czas i pora, słuchajcie, na konika. E, tutaj nasz Aaron właśnie już się obudził i w sumie jak na takie wiejskie żyćko e, przystało, czas i pora wstawać, jest czwarta nad ranem, także on tutaj sobie, czekajcie, tylko jeszcze włączę automatyczne przełączanie wszystkie światła. Patrzcie, on tutaj mu wyskoczyło, że chciałby być światowej sławy chirurgiem. E, no i w sumie to po mamie, ale nie, nie będzie, nie będzie. <laughs> Nie będzie. E, dobra, jedz sobie resztki, smażony ser, proszę bardzo. Proszę sobie skubnąć smażonego syra e, na śniadanko, a potem może pójdziemy właśnie do naszych kurczaków. Jeżeli chodzi o Arona właśnie, bo on ostatnio miał urodziny, no to y, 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 dałam mu tylko <laughs> fryzurę y, i resztę ubrań dałam mu taką, jaką miałam i właśnie tutaj muszę jeszcze go ogarnąć do końca, dlatego nie będę go wam pokazywała w kasie dzisiaj, bo no te ubrania ma takie sobie, muszę coś pobrać, coś poszukać fajnego dla nastolatków, bo jednak jakiś czas tym nastolatkiem jednak będzie, e, więc wiecie, fajnie by było, żeby miał jakieś fajne te stroje, e, więc będę musiała to też jeszcze ogarnąć. Nie wiem jak wam, ale mi się klimat tej kuchni podoba mega. Także teraz sobie zje nasz tutaj fajny, fajny, fa, fajny, fa, fajny Aaron sobie nam zje tutaj jedzonko e, i później pójdziemy do, do kurczaków Karolów. Dobra. Proszę bardzo. A, jeszcze i pszczoły mamy. Przecież tak słucham, coś mi tu bzyczy, a to mi pszczoły brzyc-, brzycą, bzycą mi pszczoły. Tak, musimy też ogarnąć ogród. Też pisaliście mi o jakichś zraszaczach. Tutaj coś tutaj mam, jakieś zraszacze, ale to chyba takie to zawsze są. No i tutaj ym, mamy ten ogródek, ale na razie nie mamy co tutaj za bardzo w nim robić. Więc mamy kurczaki i będziemy mieli koniki za moment, za chwilę. Zaadoptujemy sobie jakiegoś kunia. No i dobra, słuchajcie, idziemy karmić kurczaki. Idziemy nakarmić kurczaki za piątkę i idziemy zebrać jaja i zapytać, od kiedy kurczak y, zagdacze samotnie w lesie, to rozlegnie się jakiś dźwięk. Czy kiedy kurczak zagdacze samotnie w lesie, to rozlegnie się jakiś dźwięk i nie będziemy się kłócić ze złym kurczakiem Karolem, bo to może się źle skończyć, słuchajcie. Aurora sobie odsypia, bo ona była na noc w pracy. Nie wiem, chyba kot nam się zepsuł, bo nie rosną mu kontakty, tu iskają się i iskają i te kontakty mu nie rosną. Dobra, wiesz co, idź sobie zjedz. Ty go zostaw, idź sobie zjedz. Idźcie sobie w ogóle zjedzcie. E, oba koty. <laughs> Oba koty, idźcie sobie tutaj szamkę. Zebrał tyle jaj, łącznie z rzadkim jajem egzotycznym. Uuu, jak tam kurczaczki nasze? <laughs> No powiem wam, że sztosik to jest. O i mamy kwiatki jakieś tu tam urosły, to możemy je zebrać. On zaraz idzie w ogóle do, pra- do szkoły, więc patrzcie. Wow, tysiąc pięćset ono kosztuje. Dobra, te zwykłe możemy Albo nie, wiecie co? Te zwykłe jaja to będziemy wsadzać tutaj do... Do może Aurora coś upiecze? <laughs> Nie wiem. A te rzadkie, no to pewnie, że je sprzedamy, bo co możemy dać prezent? Nie, no to sprzedajemy je. Cyk. Widzicie, jak można zrobić? No i Aaron jak wróci ze szkoły, a to ja bym chciała, żeby on tego konia wziął. Czekajcie, tu jest Międzynarodowy Ośrodek. Regiony... A, normalnie, nie, konia możemy normalnie zaadoptować jak ym, wszystkie inne zwierzaki przez telefon, przez internet, wiecie, jako adopcję. A więc tak, dobra. Co ty masz tutaj? Powszechne oświecenie. Mądry kurczak dał ci cenny łyk wiedzy. O, ciekawe. Za dwie godziny idziesz do pracy, do szkoły. Czy ty masz odrobione lekcje? Masz. No to super. Jakiś ojciec, dobra, super. No dobra, a weź pokłóć się, pokłóć się z tym Karolem Kurczakiem. Patrzcie, jaki Karol Kurczak. <gasps> Czemu mu się uślepia świecą? Boję się kurczaka Karola.
Virtual.
<laughs> Ale jaja.
Oh.
Groźny ten kurczak Karol. O ty. O ty dziadu. <laughs> Ale jaja z tym kurczakiem Karolem, słuchajcie. <laughs> Nie, no nie mogę. Czemu? Ja, ja wiecie, jakoś wcześniej tak się nie przyglądałam tego. I co, będziesz miał jakiś zły nastrójnik? Pokłóciłeś się z kurczakiem Karolem, że coś ci zrobił? Co byś chciał? Kupić nazwie donica. No byśmy kupili w sumie e, donicę, bo fajnie by było. Trudno zrozumieć złego kurczaka Karola, a Aaron myśli, że on powiedział chyba cię upuszono jako jajko. Upuszczono. Boże, nie umiem dzisiaj czytać. <laughs> Chyba cię upuszczono jako jajko. Upuszono. Dobra. E, tutaj właśnie ogólnie mm, mam takie fajne różne siedzonka, takie ala huśtaweczki i chciałabym tutaj to podawać i właśnie jakieś donice poustawiać i tak dalej, żeby na jak będzie zima i w ogóle ja... O, już pięćset, pięćset simlonów i tak dalej, to żeby właśnie tutaj oni sobie siedzieli. Ale to zrobię już na kolejny odcinek, wiecie, tak powolutku wszystko w swoim czasie. Dobra, koty jecie? To jedzcie i zaraz musicie się troszeczkę poiskać. A Aurora jak tam? Chrapie. Hm. Ale jak to? <laughs> Twoje zwierzaki były źle traktowane i, i rząd je zabiera. <laughs> Zabrali nam koty. Ale chyba możemy je od nowa zaadoptować, wiecie? Tak mi się wydaje, że możemy je zaadoptować od nowa. One chyba będą w tej skrzyni do adopcji. O, on chce się zapisać na zajęcia pozalekcyjne. No dobra, to się zapiszesz. A ja tak, wiecie, siedzę, tak patrzę, właśnie aż kot pójdzie do kota, żeby się poiskały. Patrzę, znikły. Mówię, no nie, już mi się coś zbagowało. A tu, proszę bardzo.
No życie, no zdarza się, no cóż zrobić. A co ty masz? Wyrodna matka, zaniedbywanie zwierzaków. Dobrze ci tak, Aurora, masz rację, jesteś wyrodna matka, wiesz? Zamiast spać, to powinnaś koty głaskać. Ty, Mendozo. <laughs> Okazało się, że te biurko, co tu było, nie działa jak powinno i te w sumie też nie działa jak powinno, więc będę musiała tutaj coś innego wsadzić. Ale dałam na razie tutaj u Aurory takie biurko. Ona chyba je miała we wcześniejszej chałupce, tam wiecie. Tam, tam. Dobra, może damy jakieś zdjęcia tutaj? O nie, nie te. Jakieś, o, na przykład te. O, damy tej, też tutaj jej... O, czekajcie, widzicie? Jest Forgi, więc bierzemy ją z powrotem. <laughs> No, oddajcie nam kota, słuchajcie. A czy możemy jeszcze je od razu? A nie, to musimy poczekać, dobra. To widzicie, odzyskamy koty. Czekajcie, powieszę tutaj Aurorze jej, jej takie jakieś zdobycze, które ona ma. Czyli na przykład jakiś tutaj, o, widzicie? Ale kto nisko wisi, nie? Dobra, to musimy poczekać teraz na kota i dopiero jak przyjdzie, to będziemy mogli kolejnego zaadoptować i będziemy mogli też um, właśnie wziąć sobie konika. Dobra, także idziemy pielić chwasty teraz. <laughs> A ten tak wrócił ze szkoły, że nawet nie widziałam kiedy, ale wiecie co? Wyskoczyło mi, że Aurora prędko nie doczeka się adopcji, więc chyba jednak nie możemy zaadoptować tych zwierzaków tak szybko. A więc no troszeczkę smutek. Zobaczymy zaraz, czy on będzie mógł zaadoptować konia. Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, no to lipa, będziemy musieli czekać. Dobra, ale zjesz, zjedz na razie resztki sobie, jak odrobisz tę lekcję. A już przestałeś odrabiać, no dobra. Gdzie idziesz? Wypiel chwasta, gdzie ty będziesz je pieliła? Mamy jeszcze jakieś drzewo? A no mamy tutaj jakieś, jakaś jabłoń rośnie. Włączyłam te zraszacze. Ona miała właśnie się bawić tymi zraszaczami, ale patrzę, że ona jeszcze ogarnia, ogarnia ten ogród. Pewnie może po tych dwóch dniach, wiecie? Po tych dwóch dniach, jak jej minie ten nastrójnik, to będzie wtedy mogła sobie e, zaadoptować jakiegoś e, zwierzaka. Ale zobaczymy, no, zobaczymy, czy on będzie mógł, no. Zaraz pójdziemy na górę, jak on zje. Tutaj do kompa. Adoptuj ze schroniska. Zobaczymy, czy będzie, czy to przejdzie, czy to się uda. Dobra, a ty, Aurora, co? No ty teraz idziesz jakieś grzybki pielić. No dobra. tysiąc trzysta osiemdziesiąt mamy. Fajnie by było, zra- nie wiem, ale może z źrebaczka? Nie wiem, czy można. Boże, nigdy dawno nie ogarniałam tematów koniów. Koniów? <laughs> Koni tutaj w trójce, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobra, Aaron. Nie wiem, czemu oni w ogóle zmywają tutaj. Przecież mają tutaj tą umywalkę. Nie wiem, może ona nie, nie działa, czy co? Tutaj nawet mają płyn do naczyń. <laughs> No, także no nie wiem. A tutaj jeżeli chodzi o salon, to też tutaj patrzcie, trochę kolorki pozmieniałam. Zmieniłam na pewno kolor em, tego pie, pieca, Boże, kominka i takich i ścian, i ścian. Ściany zostawiłam właśnie te takie tapety i tak dalej, żeby zachować ten troszeczkę chociaż klimat, wiecie, em, tego takiego wiejskiego domku.
Dobra, bawisz się z zraszaczem? <laughs> Bo ci zabawy ma brak i tak pomyślałam, że sobie tutaj polatasz w tym zraszaczu, a co tam? Dobra, Aaron, a czy ty możesz to sprzątnąć? Możesz, ale czemu ty nie dzwonisz? Znaczy nie, nie idziesz. Miałeś iść e, właśnie adoptować. Adoptuj zwierzaka ze schroniska. No spróbuj to zrobić. Dobra, nasze koty jeszcze są jak coś, więc jeszcze będziemy mogli je odzyskać. E, no ale mamy też konie. Bakon. Bekon? <laughs> Zobaczmy. Kicker, kismet, rygiel. Właśnie, czy to są doro... Źrebię, a można źrebię, patrzcie. Fajnie, emeryt, emeryt, źrebię. Mamy dwa źrebięta. To jest szampanka. Krnąbrna, zwinna, niewyszkolona, szybka. A ty niewyszkolona, geniusz i szybka. Mi się ta podoba bardziej. Taka jest szara, ładna, ale jest krno, krą, krnąbrna, zwinna, niewyszkolona i szybka. Zwinna i szybka, a ona też jest niewyszkolona, tylko ta jest geniusz. Dobra, weźmy sobie szampankę. Tylko nie wiem, czy, czy nam dadzą. Na razie zostawimy takie imię, a wy jak coś, to napiszcie propozycję. Tylko zobaczmy, czy nam dadzą. Czy nie wyskoczy ten komunikat, co mi wyskoczył. No. Zabrał zwierzaki, ponieważ nie było otoczone odpowiednią opieką. A, mm, Aaron McGray długo nie doczeka się kolejnej adopcji. Kurde. To pewnie po tej, dopiero po tym... Wiecie co, po tej... Po tym, jak, jak zniknie ten nastrójnik. Chociaż może spróbuję, spróbuję jakoś to zrobić Enrasem. Może coś się uda. Usunęłam ten nastrójnik yy, Enrasem, ale niestety gra nie dała się oszukać i dalej nie chcą nam dać zwierzaka, więc no trudno. Ten nam robi tu foty. Ja myślę, że rzucimy na niego zaklęcie podmuch ognia. Dawaj, Aurora. <laughs> Tak jak się tu wygina. Dawaj, Aurora, rzucaj na niego zaklęcie, potem pójdziesz się wykąpać i pójdziesz zjesz. A ty jak tam? Mm, może też byś poszedł, wziął prysznic. Sprzątnij i weź prysznic, a później zejdziesz do kurczaków. E, nakarmisz. O, możesz walczyć. No i spytaj, co było pierwsze, jajko czy kura. Myślę, że to jest dobry <laughs> pomysł. Dawaj, rzuć na niego podmuch ognia, bo on jest taki właśnie. Dobra, wyłączmy już te straszacze, bo już są nam niepotrzebne. Patrzcie, ona na niego będzie rzucała zaklęcie.
Nurch Vach Das.
Więcej do nas nie przyjdziesz, ty mendo. <laughs> Łops! Łops, łops. Ale on jakby, wiecie, w ogóle nie przejął się tym, że tam się swajczył. Nie, tam nie. Dobra, chodź, wykąpiesz się sobie tutaj, weź kąpiel. No i sobie tutaj użyj. Kurde, no słaba sprawa z tym, z tym właśnie, że nie możemy sobie tego kota zaadoptować. No zobaczymy, może jak oni się prześpią, może właśnie na, na drugi dzień, może minie dwadzieścia cztery godziny, no nie wiem. Zobaczymy, może się nam jeszcze uda w tym odcinku, ale jak nie, no to trudno. <laughs> Tak się zastanawiam w sumie, jakie te e, zajęcia pozalekcyjne by do niego pasowały. E, bo w sumie to nie wiem za bardzo. Ale może klub nauki? Spróbujmy na ten klub nauki go zapisać. Aurora tutaj spaghetti zrobiła, więc ja na razie schowam do lodówki, bo nasz Aaron nie jest głodny, a ona chce kogoś zamienić w żabę. <laughs> W ropuchę, sorry. Dobra, dzwoni ktoś do nas, ale myślę, że my tutaj zignorujemy telefon. Nie, nie będziemy ćwiczyć dla punktów um- osobistości. Naprawiłeś? Udało ci się? No właśnie, ja bym chciała, żeby on był, wiecie, taki majsterkowicz, żeby taki zaradny był, wiecie o co chodzi, żeby miał majsterkowanie rozwinięte, to ogrodnictwo też, więc będzie musiał się trochę ogrodem zająć bardziej niż on, niż Aurora. No ale to, wiecie, w swoim czasie, także idzie teraz, zapisze się na te zajęcia pozalekcyjne, no a później będzie spał, bo już jest dwunasta, więc pójdzie sobie spać. No i Aurora też, bo ona w ogóle dzisiaj miała wolne? Nie, a dzisiaj jest czwartek, w ogóle jest dzisiaj dzień wypoczynku, a fajnie wiedzieć. A przyjechał festiwal? Jest festiwal lata, no dobra, okej. No tak, ogarnięta ja, przecież to dopiero dzisiaj jest, jest ten dzień wypoczynku. Ja patrzyłam po dwunastej. Przecież, że jest dzień wypoczynku. A, masakra. Dobra, jest w ogóle piąta, więc na razie chyba jeszcze wcześnie. W ogóle zombiaki mi tu chodzą i żrą rośliny, ale ja tutaj robię im tak i oni sobie idą wtedy. Będziemy musieli to ogrodzić. Tutaj pewnie, pewnie damy po prostu, wiecie, tutaj machniemy ogrodzenie, żeby tutaj nam nie wchodzili, albo ogólnie dookoła domu ogarniemy jakieś ogrodzenie, żeby tam tu nie wchodzili, bo jak widzicie, nawet nam się przy kurczakach Karolach kręcą, a ja bym tego za bardzo nie chciała, żeby nam się kręcili. O, tenek lezie. Odechciało mu się. Ty też idź do domu. Czego tutaj przylazłeś? Jakieś Riki? Nie wiem, z Ameryki? E, idź do domu. Poszedł mnie stąd i zostaw moje kurczaki. <laughs> No, ale jest piąta trzydzieści. No niech oni sobie jeszcze chwilkę dośpią, w końcu jest dzień wypoczynku. Dobra, wstali, słuchajcie, oboje idą na dół. E, tutaj Aaron zrobi gofry, Aurora zrobi e, gorące napoje. Chciałabym właśnie, żeby jednak te ich relacje troszeczkę się poprawiły, bo wiecie, do tej pory Aurora tak naprawdę miała w nosie, jakoś nie skupiała się na swojej rodzinie, a teraz no fajnie było, żeby jednak oni, jako że są i tak tylko we dwoje, to żeby ze sobą te relacje poprawili. I też właśnie sam Aaron tutaj ma właśnie w, spędzać czas z Simką Aurora, zostać najlepszymi przyjaciółmi, więc może razem dzisiaj się wybiorą właśnie do, na festiwal lata. Ta się kręci, nie ma gdzie tego postawić. Muszę jej zmienić tą piżamkę, bo tak trochę już chyba nie bardzo. No i Aurora fajnie, żeby z kimś tutaj jakiś romans zaczęła. No wiecie, niech korzysta z życia jeszcze, póki może kobietka. E, tutaj będziemy pie- będzie piekł, no dobra.
E, a ty sobie o kaweczkę z rana na takim wiejskim. Słuchajcie, to jeszcze byś powinnaś otworzyć te drzwi, wiecie, takie, takie powietrze powinno wlecieć. Fajne, tutaj te bzyczą pszczołki, pszczołki. Potem pójdziemy kurczaki nakarmić i ogólnie zobaczymy, co tam słychać na naszej mm, wiosce. E, no i spróbujemy tego konika zaadoptować. Ciekawe, czy nam się uda dzisiaj. No dawaj, te, te pierogi, chciałam powiedzieć. Boże, co ja dzisiaj mam? Goferki, dawaj, dawaj. Zobaczymy, czy ci się uda upichcić. Ta, co ty, blok wampirów? Skądś ty to wyjęła w ogóle? Z kieszeni? Z kieszeni wyjęłaś, no co ty. Dobra. Ale pięknie. Czekaj, pokaż. Wow. No słuchaj, taki zapaszek pewnie tutaj idzie przez chatę. Dobra, idź ty też zjedz sobie, zjedz, co ci syn przygotował. O, i masz co? Pobudzona. Napój kofeinowy. No i super. Weź sobie gofra, to ja go schowam. No i znowu mamy te egzotyczne jajo za tysiąc pięćset. Ciekawe, jak często ono się trafia. I te sprzedamy na razie też. Dobra. Aurora tutaj ulepszyła, chyba nawet jej się udało. A spróbuj ulepszyć też to samoczyszczenie. No jednak to samoczyszczenie nam się przyda bardziej. Wiecie, nie będziemy musieli się tutaj bawić z tym sprzątaniem.
Abu Torta. Gonzo Hefe.
A ty... Nie, nie możesz jeszcze sobie tutaj książkę, jakieś przepisy. Tu jakieś te... A, ja jej nie kupiłam tego stoiska do magii. Będę musiała jej to zrobić. Dobra, na razie... O nie, nie ma tej... <gasps> Nie ma tego konika, co chcieliśmy, ale jest jakiś hopek. Niemądry, nie wy... Ojeja. Hmm. No nie. Oh my god, dlaczego tak? Powiedzcie mi, co mam zrobić. Jeżeli to mi się będzie dalej wyskakiwało, to ja się załamię. A jak nie, to po prostu dodam, wiecie, konia. Kup konia. Może uda nam się kupić w takim razie. Spróbujemy. A jak nie, to wiecie... A, tu Aurora ulepsza, no dobra. A jak nie, to spróbuję, wiecie, dodać po prostu tak do rodziny tego konika, nie?
Oifib.
I tyle. Aurora, jak tam ci poszło?
Uh, Bazuni.
Ciekawe, czy ty możesz na przykład te... Użyźnij, wyrzuć, wypiel chwast. Ogólnie popielęgnuj ogród trochę. Mamy trochę rzeczy, może będziemy mogli coś zasadzić. Rzuć zaklęcie, rytuał konwersji. A tutaj mamy jeszcze jakieś rzeczy w ogóle. Hmm. Pokaż, co my tu mamy. Coś, co można zasadzić jeszcze. Jakieś te... Nie, nie możemy jeszcze tego pozasadzać, bo mamy za mały poziom. To możemy zasadzić, to możemy zasadzić. O, czekajcie, zobaczymy. Acorn Lady. O, lady! Dorosła. O, koszt. A nie są takie drogie te konie. Myślałam, że będą droższe, wiecie? Ja myślałam, że będą droższe. Ale ja bym chciała jednak... Źrebie bym chciała. A chyba nie możemy kupić źrebięcia. Szkoda.
Armata. Agresywna, ojeja. Dancer, dancer, dancer. Hałaśliwa, śmiała, krnąbrna, leniwa. Agresywna, leniwa, nerwowa, świniak. Dobra, może weźmy tego dyńka. Chociaż ja bym wolała źrebię. No ale weźmy go. No i mamy. Kunia. Co, wrócisz na koniu? Czy nie? Chodź, dyniek, gdzie jesteś? Where are you? Dyńkuchu. Where are you? Ale oczywiście pada deszcz. Ale masz kopyta. <laughs> Ale masz kopyta. Dobra, zrobimy im zdjęcie, wiecie, tak na dzień dobry. Witajcie. Co tam u was słychać? Ale ma warkocze. Jego chyba można i tak edytować, tak mi się wydaje. Dobra, wracajcie do domu. Pojedziesz na nim do domu? Ale bez siodła. Nie, masz siodło. Ale nie umiecie, ale pada deszcz, o jacie. Tak, nie wiem do końca, czy on jest zadowolony z kwestii tej, że ma konia i że nim wraca do domu. No, <laughs> ale wiecie, to jego pierwsza, takie, pierwsza taka jazda. O nie, Aurora musi iść do pracy, szkoda. Bo przecież mieliśmy się wybrać... A nie, nie mamy do pracy, no dobra. Aha, okej, no dobra, no skoro nie, to nie. Dobra, możesz zejść z niego. <laughs> Biedny. Daj koniowi wolne lejce. E, wiesz co, opieka. Wyczyść mu kopyta. Wiem, że pada deszcz i wyszczotkuj go. No i co? I później właśnie nasz konik tutaj sobie... Możemy go szkolić, nie? To to akurat nie ma problemu, bo ma takie cechy, jakie ma. Ale no wiecie, będziemy go szkolić. Musimy kupić e, te takie tutaj, tutaj jest wodopój, ale musimy kupić takie do skakania i tak dalej. No i będziemy po prostu go szkolić i go wyszkolimy. I z czasem będziemy jeździć na zawody, ale wiecie, to jest nasz pierwszy konik, ale na pewno nie ostatni. Może właśnie mm, znajdziemy dla niego jakiś, jakąś partnerkę e, i sobie tutaj będziemy ten. Co, nie możesz tutaj... Możesz tutaj podejść, czy nie? Powinieneś móc. Gdzie ty biegniesz? <laughs> Gdzie on biegnie? Co on robi w ogóle? Rzuć siano, aha. Co, nie może wejść przez te drzwi? Dobra, udało się, słuchajcie. Jest nasz konik w zagrodzie i tutaj usunęłam też, e, wiecie, tak jakby podłogę, bo tak dziwnie kot, koń, <laughs> kot, koń w takiej zagrodzie i tutaj, wiecie, drewniana podłoga. Tak raczej dałam taką zwykłą ziemię. E, no i on sobie tutaj je a, i zje sobie, będzie odpoczywał. Patrzcie, jak sobie tutaj szamie. <laughs> Niam, niam. Ja go trochę może edytuję potem w kasie. A co ty chciałeś? Tak, będziesz się uczył. Właśnie, jockey. Tak, to będzie nasze pragnienie życiowe, słuchajcie.
To będzie nasze pragnienie życiowe. E, no dobra, ty wiesz co, Jokeju nasz, idź tutaj e, i patrzę, że masz jakieś tutaj rzeczy do ogarnięcia siebie, więc tutaj siebie ogarnij. Śmiało, Aurora, Aurora ogarnia jakieś kwiaty ciągle. <laughs> Ona tutaj się ma, biedna. Wykorzystujemy ją poniekąd. E, no ale dobra, zostaw już te kwiaty, Aurora. Ty też idź się wykąp. Weź prysznic. No i myślę, że ja będę kończyła ten odcinek. Wiem, że mieli iść na festiwal lata, ale to już najwyżej ja pójdę sobie z nimi sama. Słuchajcie, jest... A, bo to musiałam pomalować te drzwi, żeby miały kolor tej naszej stodoły stajni. I też ogarnąć tutaj przed domem trochę. No i może uda mi się właśnie zrobić tą furtkę, bo mamy troszeczkę pieniążków. Aurora, Aurora dostała za ten urlop płatny, żeby nam właśnie tutaj nie wchodziły takie randomowe simy jak ten tutaj, co przylazł z paparazzi, więc tak sobie to ogrodzimy. No i dziękuję za dzisiejszy odcinek. Piszcie, <laughs> jak wam się podobało, jak wam się podobał nasz konik. No i dajcie znać, czy mieliście takie z tymi właśnie zwierzakami, z tą adopcją, bo chciałabym jednak mieć jeszcze jakiegoś pieska, no i kotki nasze bym chciała odzyskać. Kto to? Kruk. Jezu. Um, <laughs> chciałabym nasze kotki odzyskać, no i mieć jeszcze na pewno więcej koni. E, Także dajcie koniecznie znać. A teraz ja się z wami żegnam. Dziękuję, że oglądaliście. Łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał. No i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!